Po prostu to albo, albo mieli wygórowane ambicje, albo po prostu nie pasowali do koncepcji, albo nie dało się ich yy, po prostu załatwić, nie? No, z innych klubów. No. Także to nie jest tak, że, że, że tu się pchają i wszyscy by chcieli grać. No, środki są po prostu bardzo takie ograniczone, jeżeli chodzi o, o zawodników. Ja się cieszę, że, że się udało nawet taki skład zrobić. Powiem wam szczerze, że, że bardzo się cieszę, że się udało taki skład na tą rundę zrobić. Jak będzie na następną, czas pokaże.
To ja może zadam pytanie. Yy, Wiemy, w, jak, yy, w jaki sposób są prowadzone yy, transfery, poszukiwanie transferów zawodników w innych klubach, mniej więcej wiemy. Jak to wygląda w Szczakowiance? Czy, bo tutaj pan mówi cały czas, że piłkarze się zgłaszają.
No nie do końca.
Czekacie na, na zgłaszanie piłkarzy, czy po prostu no, ktoś szuka ich?
Nie, szukamy. To nie jest tak, że mamy takie pewne tam, trochę tam Piotrek troszkę tam załatwia, my tam pytamy trenerów, nie, no. Konkretnie szukamy na konkretną pozycję, nie? Nawet i zawodnicy, którzy u nas grają, to też tam gdzieś wskażą jakiegoś chłopaka, że niech przyjdzie, zobaczymy, co potrafi, no. Czy pasuje charakterem na tej, na tej, na tej pozycji, czy, czy jest lepszy od naszego, co mamy. Nie jest tak, że, że no to, to, to na pewno szukamy i teraz wiemy, że szukamy obrońców i to nie dwóch, a może i trzech, no, powiem szczerze. Jeżeli się trafią nam trzech dobrych obrońców, coś trafił nam się Bizon, no akurat nam się trafił, spasował. Była krótka rozmowa i chciał więcej, za-, zaproponowaliśmy mu tyle, ile mogliśmy. Zgodził się, pomimo to, że miał więcej. Powiem wam szczerze, że on miał więcej tam, gdzie grał. No. Ale chciał spróbować tutaj, chciał tutaj piłki zobaczyć i, i, i widzicie, no, po, po jednym meczu już, już można było zobaczyć, że ten chłopak jest dwa razy lepszy od tego, co my mamy, nie? No i dobrze, że był. Ale to musi się trafić taki chłopak, który będzie chciał, który nie tylko patrzy na, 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 na aspekt y, finansowy, ale też i sportowy, nie? No.
Znaczy w tym aspekcie finansowym to jest jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, o której się przekonało wielu zawodników, którzy grali w wyższych ligach. To, że ktoś da na papierze, to nie jest sztuką, tak? Bo tutaj prezes mówi bardzo mądrze. Woli powiedzieć komuś wprost w oczy, słuchaj, możesz otrzymać tyle i tyle, niż obiecać mu Bóg wie co i potem się tłumaczyć, że nie wypłacił. A o tym, że, że sami widzicie, tak? Jest tutaj czwarta liga, a przychodzą chłopcy z pierwszej ligi i tak jest w tej chwili, tak? Oni przestaje się patrzeć stricte na aspekt sportowy, ale patrzy się również na to, że z czegoś trzeba załóżmy rodzinę utrzymać, czy też, nie wiem, z czegoś przykładowo każdy coś chce otrzymać, tak? A nie sztuką jest...
Ale mniej, a pewniej.
Tak, nie, ja pewnie, no i to też jest na, na pewno.
Słuchajcie, no, no, no Jarzynka, no. Dobry piłkarz, tyle, no, ale... Ale no tak zdecydował, o, o, odszedł, no i No, nie chciałbym się na jego temat wypowiadać, powiem wam szczerze, bo, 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 bo ja najwięcej mam do Jarzynki pretensji, dlatego że on się tu wychował, tu mu, tu mu Szczakowianka dała praktycznie y, piłkarsko wszystko, a no niestety, no ja mam takie, takie mam wiadomości to, że, że, że był jednym z tych, który, który, który nie chciałby, żeby, żeby Szczakowianka awansowała. No, także nie chcę na jego temat, nie ma go tu dzisiaj, to nie będę mówił, ale, ale, yy, ale to nie, ale to jest jego decyzja i, i temat dla mnie jest zamknięty po prostu. No. Prażmowski przyszedł, puściliśmy go, puściliśmy go do wojska, nie wzięliśmy ani złotówki za to, żeby se w wojsku grał, to on przyszedł tutaj. No i poszedł, miał w nosie Szczakowiankę, poszedł i zostawił nam. Przecież sami wiecie, jak, jaką my mieliśmy wtedy kadrę. Mieliśmy kadrę czternastu zawodników, w tym jeden, szesnastu, w tym jedenastu do grania. No. I oni nie patrzyli na to, że my nie mamy kim grać, tylko poszli tam, gdzie, gdzie po prostu, gdzie, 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 no nie wiem, czy więcej mieli, czy, czy, ale to jest ich decyzja i dla mnie to jest rozdział zamknięty. No, myślałem, że, że ludzie związani ze Szczakowianką są na całe życie, ale nie. Nie każdy jest tak związany. Dzisiaj niestety pieniądz rządzi wszystkim, a nie przywiązanie do klubu. I dlatego nie chcę negować ich po-, postanowienie. Zrobili jak zrobili, życzę im jak najlepiej. Niech grają. W każdym bądź razie, dopóki ja tu będę, to oni będą na pewno w Szczakowiance grać.
A wspomniany Bizon, jak kontuzja i czy będzie grał dalej?
Od stycznia do treningu.
I gra zostaje.
Bizon zostaje, tak.
On do czerwca.
Do czerwca jest, jest, jest z nami, także tutaj nie ma tam żadnej z jego strony, żeby chciał odejść czy coś. Słuchajcie, my, my tak jak tutaj Piotrek powiedział, my mamy pewien y, budżet, ja poza tego budżetu nie mogę wyjść, no nie mogę po prostu, bo to się potem co miesiąc rośnie, rośnie, rośnie i robi się dług. A potem jak się zrobi dług, to nikt tego nie chce płacić, więc, więc to co Piotrek powiedział, ja Bizon na pewno tam chciał więcej, ale ja mu powiedziałem krótko, będziesz miał co miesiąc te pieniądze i masz je pewne. I on naprawdę dzisiaj to docenił, że on ma regularnie pieniądze i co miesiąc, nie? To co Piotrek mówi. Może mniejsze niż tam miał, ale jemu się podoba klimat, tam nie było takiego ruchu kibicowskiego, nie było takiego stadionu, nie było takich nowe, nowe, no, no gdzieś tam z krakowskiego, gdzieś tam z małopolskiego, gdzieś tam, gdzieś, no.
A skąd on przyszedł w ogóle? Organ Nowy Szczyrk.
Tam są inne, inne i tu się inaczej gra, tam się inaczej gra, no chciał zobaczyć coś, coś, może nie, chciał zobaczyć coś innego, no słyszał dużo o Szczakowiance, bo no, jest to chłopak, który już po prostu kariery nie zrobi, bo już powyżej trzydziestu lat jest, chociaż ja mu życzę, żeby jeszcze zrobił gdzieś. No, ale no chciał spróbować coś innego i, i z tego, co ja z nim rozmawiam, jest bardzo zadowolony.
Steblewski bardzo chwali atmosferę w Szczakowiance.
Nie wiem, czy pan czytał.
Nie czytałem.
Na, na, na stronie Soły, że takiej atmosfery grał tu, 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 ale takiej atmosfery jak w drużynie.
No i, no i potwierdza, potwierdza to pan to, co ja mówiłem przed chwilą, że, że, że przychodzą też zawodnicy, żeby przyjść dla, dla tego klubu, dla tego klimatu, dla tego czegoś innego, tego, tego że, że, że oni grają dla kogoś, a nie tylko, że tam jadą, a tam pięciu jakichś dziadków siedzi i tam to ogląda mecz, nie? No. Także no Steplewski no podjął decyzję, no trudno, no, no podjął taką decyzję, no szkoda, odszedł, bo by się też przydał, no ale, ale trzeba było uszanować jego decyzję i tyle. No. I nie ma, nie ma co już roztrząsać. Było, minęło, był zawodnikiem, teraz tu przyjeżdża, interesuje, interesuje się te, dość, dość klubem i, i mamy nowych ludzi, nowych zawodników i to się tak będzie zmieniać. Będziemy na pewno. Słuchajcie, jeżeli gramy w wyższej lidze, to, to, to musimy, nie możemy stać w miejscu. My musimy, musimy ten zespół podnosić ten poziom, nie? On musi być trochę lepszy, nie? Są zawodnicy, ja tu nie będę mówił, ale są zawodnicy, którzy, którzy powyżej pewnych pułapów nie wyjdą, no. To już widać, nie? Kto, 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 kto może grać w trzeciej lidze, kto może grać w czwartej lidze. Także jeżeli będziemy awansować, to, to jest, to jest już z musu trzeba będzie szukać lepszych zawodników, nie dlatego, że, że no niektórzy nie nadążają po prostu za, za, za poziomem gry. No. Także, także to jest wymuszone, czy on tutaj oddał serce w A-klasie, czy on oddał w piątej lidze serce, no to no wybacz, no. Parcie wasze, parcie kibiców, parcie sponsorów, par-, parcie po prostu miasta jest na to, żeby, żeby Szczakowianka grała coraz wyżej. No. No sentymenty trzeba odłożyć na bok. No. I tak to wygląda i tak będzie wyglądać, jeżeli będziemy po prostu yy, dalej mieli fundusze na to, żeby, żeby, żeby podnosić ten poziom.
Ktoś ma jakieś pytanie?
Ja chciałem się spytać, czy była y, propozycja, żeby na dzisiejszym spotkaniu był tu trener Sermak. Czy był zapraszany, czy...
To jest pytanie do...
No, do organizatora tego spotkania.
To znaczy tak, y, propozycja była, w, y, powiem szczerze, w ostatniej chwili, y, bo na samym początku, jak spotkanie miało być wcześniej, jeszcze przed, y, przed meczem ze Skrą Bełchatów, y, przepraszam, ze Skrą
Przed meczem z Częstochowa.
Tak, pogramy jeszcze.
Częstochowa.
Dobrze idzie.
Dobrze idzie.
Dobrze idzie.
E, ze Skrą Częstochowa mm, zarząd od razu powiedział mi, że y, żebym nawet nie prosił Andrzeja Sromaka, żeby y, on nie przychodził na to spotkanie. Ja mimo wszystko zadałem takie pytanie, nie dostałem y, żadnej odpowiedzi. E, dowiedziałem się, że ma jakieś y, problemy rodzinne. Była taka y, propozycja, odpowiedzi nie dostałem, więc trudno mi powiedzieć, jakie jest y, pana Andrzeja podejście do tej sprawy. Propozycja była chyba odrzucona. Po raz y, kolejny.
Słuchajcie panowie, to nie jest tak, że trener tam po prostu... Znacie Andrzeja. Andrzej jest troszkę takim impulsywnym człowiekiem i on, on, on Jakby wam tu powiedzieć, ja dwa razy siadłem na ławce tam z nimi, gdzie, gdzie w trakcie meczu. No i naprawdę powiem wam szczerze, że ja w życiu nie chcę być trenerem. On, on po prostu, ja tutaj powiem wam szczerze, tu straciło w Szczakowiance dwóch trenerów życie przez, przez Szczakowiankę i to mogę wam powiedzieć. No. Jeden był Otrębski. Byłem na meczu, pamiętam, i to w Sławkowie, trzy, trzy miesiące przed śmiercią. Ja mu mówię, Jasiu, ty się wykończysz. I on się wykończy. Tak się przejmował. I jakbyście widzieli, co Andrzej przeżywa, jak on przeżywa ten mecz, przeżywa też porażki, przeżywa wszystko. Dopiero to schodzi po meczu, jak wygra czy coś, to widać po nim, że dopiero to schodzi. Ale yy, wy kibice, my zarząd, sponsorzy, no wymagamy od niego, od niego, żeby tylko wygrywał. No, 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 no. On, on jest w stałym jakimś takim napięciu, każde jego jakieś, zresztą każde jego jakieś potknięcie to wykorzystują ludzie, kurde, którzy, którzy nie, że źle mu życzą, czy źle życzą Szczakowiance, tylko zazdrośni ludzie. No, a takich jest bardzo dużo. No. No. Ja jestem bardziej spokojny, ja to przyjmuję inaczej, on nie. On raczej się tym przejmuje, on raczej po prostu yy, nie pozwoli sobie yy, na, na to, żeby ktoś mu zwracał uwagę, skoro, skoro nie ma argumentów na to. No. Na, na futbolu, na piłce, powiem wam szczerze, na trenowaniu trzeba się znać. To nie jest tak, jakbyście tam od środka byli i zobaczyli. My może widzimy w jednym meczu jakiegoś zawodnika, że on dobrze zagra, ale on w drugim meczu już nic nie zagra. No, ale Andrzej widzi, trener ich widzi cały tydzień i widzi, który jest w formie, który jest przygotowany i wystawia, ma swoje koncepcje. No. Nie może na przykład, bo tam, ja tu nieraz słyszę, na, jak przeżywacie kibice, jak przeżywają na meczu, raczej tam stoję między kibicami i widzę, jak oni, jak oni komentują te mecze, to wszystko. No jak normalny kibic, nie jak, te, nie jak zawodnik, który kiedyś grał, tylko, tylko jak kibic, no. No, żeby nie być gołosłowny, dam wam przykład, no. Nie wiem, tam raz tam kogoś jakiegoś miał zmienić, puścić, yy, był na boisku Cygnar, był na, Mrozek był na boisku, no. No panowie, on nie może wpuścić trzeciego pomocnika, który jest ofensywny na przykład, no. Bo Cygnar się nie wróci. Yy, kto tam jeszcze może być? Jakiś jeszcze inny też się nie wróci. On puścił takiego chłopaka, który jest na pewno słabszy, ja już nie, nie chcę mówić kogo, na pewno słabszy, ale on pamięta o obronie. No i potem słyszę na trybunach, po co on go puścił? No po co on go puścił? No, no to daj, no to niech puści jeszcze jednego napastnika, pomocnika ofensywnego, pójdą z akcją, bo my gramy ofensywnie, sami widzicie, że gramy przede wszystkim, a potem każdy będzie na drugiego patrzył, bo, bo nie ma kto wrócić. No. No. Niestety, no, inklinacje Cygnara, inklinacje tam innych zawodników nie są defensywne, oni raczej są ofensywnymi zawodnikami. Więc jeżeli, jeżeli on se wpuszcza takiego zawodnika, a komentarze jest, co on to zrobił, a nie umie zmieniać, a nie to, różne takie, to mam taki jeden przykład dałem, ale tych przykładów jest wiele, naprawdę wiele. No.
I, i zarząd, ja jako prezes, nie wtrącamy się mu po prostu. On decyduje, on, on ustala skład, on, on oczywiście, że tam między nami są rozmowy, ale nigdy w życiu ja mu nie zasugerowałem, ty masz tego wpuścić czy tego. Mogę go naprowadzać w jakiś tam, w jakiś tam sposób, że ja to widzę tak, ale nikt, za, i nikt z zarządu, nikt mu nie, nie ustala składu, nikt mu nie... Niestety, powiem wam szczerze, że, że fajnie się pracuje, jak nie masz obowiązku tam na przykład zrobić wyniku albo awansu. No. A on, jak pamiętam w Szczakowiance, to stale się wymaga od niego, żeby tylko być zwyciężał i żeby tylko awansował. No. Panowie, ja nie widzę tutaj w Jaworznie trenera czy kogoś, żeby zrobił tyle awansów, co on. Nie widzę. No, dajcie mi chociaż jeden przykład. Kto tu zrobił awans jakiś w Jaworznie? No. No jest specjalistą od takich rzeczy i zna się na tym i, i nie żebym go tutaj wychwalał, nie żeby to... Ale trzeba mu dać spokoju i niech chłopak po prostu to prowadzi na spokojnie. I powiem wam szczerze, że on odda serce dla tego klubu. I, i dzisiaj jakbym powiedział, że Andrzej, dziękuję ci, to, to on jutro już ma pracę i lepszą niż ma w Szczakowiance, powiem wam szczerze. Ma takie papiery, nie papiery, ale taką opinię, można powiedzieć. Także on, on dla tego klubu poświęca wszystko, co, co i zawsze będzie mówił, że Szczakowianka to jest dla niego drugi dom. No.
Ale panie prezesie, czy y, załóżmy, że awansujemy do trzeciej ligi, czy trener ma na tyle papiery, że może prowadzić trzecią ligę?
No, powiem szczerze, że jest z tym problem, no, ale no, będziemy rozwiązywać te problemy, no. Jest, no, Andrzej, on ma wiedzę, a nie ma papierów, słusznie, no, słusznie.
Bo wie pan co, bo spotkanie, spotkanie tu mamy, tu z panem pięknie rozmawiamy, tu nam pan ładnie opowiada, ale właśnie brakuje tego właśnie trenera, bo na pewno tu nie jeden z nas ma kilka pytań do pana trenera związanych z klubem, z trenowaniem, z piłkarzami, bo to, bo to jest taka...
To znaczy się papieru, no nie mamy drugiego trenera, sami wiecie, nie? No, zawsze to możemy przyjąć drugiego trenera, już sprawa jest rozwiązana, krótko ci odpowiedziałem, no.
No to na, na tej samej zasadzie co ze świętym pamięci z panem Stadlerem.
Jeżeli będzie taka wola, nie? No. No, no, słuchajcie, no, może wreszcie, no, nie, no nie, może on się zdecyduje na to, żeby tam sobie, bo teraz ostatnio robił, nie, co, coś się zrobili razem, ma tam jakieś uprawnienia, ale ja nie mam wiedzy, czy, czy on ma uprawnienia na trzecią ligę, czy nie. Raczej chyba nie, a...
No ale w przypadku, w przypadku czy zarząd na przykład może go wysłać na przykład na, na jakiś kurs czy jakieś szkolenia, żeby po prostu papiery
Nie, nie, to jest, to jest za mało. Musi dalej robić.
<laughs> No właśnie z tym jest problem, no.
osiągnąć, nie? No.
No, weź, no już my już tu od czterech lat go wysyłamy i jakoś on nigdy nie, on wszystko wie, on jest, on wie, jemu nie trzeba tam, ktoś mu tam
Od lat próbujemy to zrobić.
No ale wie pan co, no ale mówiąc to szczerze, że jak nie ma papierów, no, no to, no to co, no to, no to stoimy w miejscu, co nie?
mądrości będzie. No to co, no. Ale papiery grają, czy, czy wiedza gra?
Ale no, papiery, ale się liczą, co nie?
No.